Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym wrześniowym wydaniu programu Co, Gdzie, Kiedy. A już dziś o biegu w pogoni za bobrem, rajdzie rowerowym na Górę Świętej Anny oraz bezpłatnym kinie w Zawadzkiem. Znajdujemy się przed Nadleśnictwem Zawadzkie, które jest jednym z organizatorów nietypowego wydarzenia o nazwie Pogoń za Bobrem. Jest ze mną pan Tomasz Konfederak. Panie Tomaszu, niezwykła jest nazwa tego wydarzenia. Czy faktycznie uczestnicy tego biegu będą biegali za bobrem? Czy ten bóbr faktycznie się tam gdzieś znajdzie?
Bóbr się zawsze znajduje, a to, czy go ktoś zauważy, to już jest sprawa biegacza. Jak biegnie szybko, to na pewno go dogoni i zauważy. A jak nie, to zobaczymy. Początek i koniec trasy znajduje się przy Leśnej Letniej Izbie Edukacyjnej w Leśnictwie Dębie. Trudna nazwa, łatwy dojazd, ponieważ jedziemy drogą czarną, tak jak do Caritasu. Jest to w Zawadzkim wszystko zlokalizowane. Trasa ma dwie długości. Dłuższa 12,5 km, a krótsza 7 km, także każdy znajdzie coś dla siebie.
Co każdy uczestnik powinien ze sobą zabrać?
Buty. Przede wszystkim buty, dobry humor.
Nieprzyzwoicie piękne miejsca można też odwiedzić pieszo lub na rowerze. Ze mną jest pan Alfred Felix z PTTK-u w Zawadzkiem, który opowie nam o zlocie młodzieży szkolnej na Górę Świętej Anny.
Jest to rajd pieszy, który prowadzi ścieżkami czy szlakami po rejonie Góry Świętej Anny, jednym z najpiękniejszych chyba rejonów naszego powiatu i naszego województwa opolskiego, czyli Opolszczyzny. Przy Domu Pielgrzyma będziemy sobie, rozlokujemy się i tam będzie poczęstunek turystyczny, który przygotuje Dom Pielgrzyma. No i będą również konkursy takie w grupach na temat Góry Świętej Anny, na temat obiektów, historii, którą opowiedzą podczas trasy nasi opiekunowie czy przodownicy.
Jakby pan mógł powiedzieć, jakie atrakcje będą czekały uczestników po drodze? Piękne krajobrazy, jakie?
No, a więc piękne krajobrazy. No, nie będziemy akurat zwiedzać, bo to bardzo często zwiedzamy w Żyrowej pałac, kościół, czy tutaj amfiteatr będzie po tej przerwie takiej posiłkowej. Będzie zwiedzanie Góry Świętej Anny i sanktuarium i klasztoru w grupach. W grupach z opiekunami, którzy no, poprowadzą te swoje grupy po tych miejscach przepięknych. No i oczywiście stragany, bo to jest jedno z najciekawszych dla dzieci i młodzieży miejsc, gdzie można sobie coś dobrego kupić.
Do tej pory było aktywnie, bieg, czynny wypoczynek na rowerze, a teraz coś innego, czas na odpoczynek w kinie. Znajdujemy się w centrum, w sercu kina w Zawadzkiem. Ze mną pani Celina Cieślik, która nam opowie o darmowym kinie w Zawadzkiem. Kiedy mieszkańcy gminy Zawadzkie mogą przychodzić na darmowe spektakle?
Darmowe spektakle będą każdy pierwszy piątek miesiąca w godzinach popołudniowych bądź wieczornych. Zawsze ogłaszamy te godziny. Z pewnością nie będzie to o godzinie 10, ale gdzieś koło godziny 18, 20 będą wyświetlane darmowe filmy dla wszystkich mieszkańców i nie tylko. Może przyjść każdy, kto chce. Jest to bezpłatne, nie pobieramy żadnych opłat.
Jakiego rodzaju filmy są tutaj puszczane?
Filmy są puszczane naprawdę różnorodne, od komedii po horrory czy klasykę. Także jest naprawdę dość szeroka paleta.
Które cieszą się największą popularnością?
<laughs> Największą komedię i horrory. Mieliśmy filmy takie, które były z rocznym opóźnieniem, a więc nie są też to stare filmy. Są to filmy takie, powiedziałabym, nie stare, ale już nie premiery.
Jak wygląda frekwencja?
Różnie. Różnie są filmy, które cieszą się powodzeniem i wtedy jest no, około tam, powiedziałabym, 100 uczestników, a są filmy, gdzie przychodzi tylko 10.
Do kiedy te filmy będą tutaj puszczane?
Filmy będą puszczane, mamy zezwolenie na bezpłatne puszczanie filmów do przyszłego roku, do końca sierpnia. Młodzież nie szwenda się, może przyjść, posiedzieć, zobaczyć. No i myślę, że z czasem może zawiąże się jakiś klub dyskusyjny.